To jest... no niesamowite to jest. A w języku Apple mówi się this is amazing. Zobaczcie, nad czym się zastanawiałem niemal 2 lata temu. No i teraz pytanie. Czy czekać na tym etapie na ich drugą generację? Już wtedy poruszałem kwestię oczekiwania na następcę na tak konkurencyjnym rynku, jakim są słuchawki. Dobre, co? No, ale że mamy 2024 rok, a Maxy dalej są w sprzedaży, to dziś proponuję recenzję długoterminową, gdzie zdejmę różowe okulary, które jednak trochę miałem na nosie przy tworzeniu pierwszego filmu o tych słuchawkach, a trochę też powybrzydzajmy sobie i zastanówmy się, jak powinny wyglądać Maxy drugiej generacji. Tu macie pole do popisu w komentarzach, piszcie do woli, czego oczekujecie od przyszłych flagowych nauszników. To jest kanał Twoja Rzecz, a to są słuchawki, które mam od 2 lat i ciężko jest mi je sprzedać. No więc ja odpalam muzykę, wy odpalacie komentarze i mam nadzieję, że też suby. Let's go! Powiedziałem o tych różowych okularach, bo w tym czasie, przez te 2 lata mocniej zaangażowałem się w kanał, zacząłem więcej montować, więcej też innych modeli słuchawek się u mnie przewinęło, mogłem też spędzić z nimi po prostu więcej czasu. Były Beatsy, były Bowersy, Sennheisery, słuchawki Sonego, czy teraz testowane przeze mnie Ace'y od Sonosa. Zwyczajnie jestem więc mądrzejszy. Na pewno nie chcę dziś robić retrospekcji i ponownie przechodzić przez funkcje Maxów. Od tego jest oryginalna recenzja, która moim zdaniem mimo wszystko w wielu kwestiach na aktualności nie straciła, więc tam Was odsyłam. Tu natomiast powiem, co w tych słuchawkach się sprawdziło, co trochę mniej i jakie mam oczekiwania na przyszłość oraz dlaczego 2024 rok absolutnie powinien być w stopniu krytycznym rokiem odświeżenia tych słuchawek. Tak naprawdę to po pojawieniu się u mnie PX7 tych słuchawek nie powinno już tu być. Powinienem je sprzedać, bo wyżej cenię sobie brzmienie Bowersów, bo mają USB-C, czego brakuje Maxom, co przy moim sposobie pracy ze słuchawkami ma fundamentalne znaczenie, ale o tym później. No i wreszcie dlatego, że Bowersy mają kodeki, które nawet z Apple Music pozwalają wycisnąć mi więcej, jeśli podepnę je do telefonu pracującego na Androidzie z zainstalowaną aplikacją od Apple. A mimo to dalej je trzymam. Ale powody mogę podzielić na dwie grupy, te bardziej prozaiczne, ale też te bardziej specyficzne. Najpierw te pierwsze. Przede wszystkim Maxy, nawet jeśli nie są już dla mnie dźwiękowym punktem odniesienia, to są nim dla szeroko pojętego internetu. Pojawiły się nowe Momentum 4? Internet pyta, jak one się mają do Maxów. Beats pokazał nową generację modelu Studio, dodatkowo odczuwalnie tańszego od Maxów. No, wtedy w głowach wielu osób Kiełkuje myśl, czy może to jest ciekawa alternatywa, albo ostatnie Sonosy, te, które Wam pokazałem, które zostały już po trochu okrzyknięte Maxami w świecie Androida. Bo widzicie, ludzie chcą porównywać je do największych słuchawek od Apple, więc z tego prozaicznego powodu nie chcę ich sprzedawać, dopóki nie pojawią się dwójki, które pewnie też najpierw porównam do oryginalnych Maxów i dopiero wtedy będę mógł je z czystym sumieniem pożegnać. Po drodze pojawił się też temat podróbek, które zalewają internet i tu też miałem okazję zrobić porównanie, do którego link zamieszczam zarówno w opisie filmu, jak i tu, w rogu ekranu. Także z czysto recenzenckiej perspektywy zachowałem je sobie i to jest ta prozaiczna strona. Natomiast powody bardziej specyficzne są takie, że jeśli chcę obejrzeć film i mam w planach robić to na iPadzie, MacBooku czy Apple TV, to robię to właśnie na Maxach, nie na Bowersach. Maxy mają fantastyczne wsparcie dla dźwięku przestrzennego i dla mnie to w dalszym ciągu jest ścisła rynkowa czołówka, jeśli ktoś szuka słuchawek do dyskretnego oglądania filmów. Inną niszą, jaką dla nich mam, jest wykorzystanie w podróży, w samolocie, w pociągu, wszędzie tam, ze względu na kapitalne ANC i tryb transparentny, wybieram Maxy, a nie Bowersy. Poza tym to słuchawki szalenie wygodne. Mimo że ciężkie, to dalej uważam, że jedne z najwygodniejszych na rynku. I zwróćcie uwagę na jeszcze jedną kwestię, w której Maxy są w zasadzie hegemonem. Jeśli ktoś jest mocno zatopiony w ekosystemie Apple i poza iPhone'em ma w zasadzie wszystkie inne urządzenia, a jednocześnie chce słuchawki naokołouszne, które będzie mógł spiąć z nimi wszystkimi, no to w zasadzie alternatywy nie ma. Dzięki przypisaniu słuchawek do konta iCloud te mogą płynnie przełączać się między wszystkimi urządzeniami, które są pod nie podpięte, co jest bardzo wygodne i to zdecydowana przewaga wszystkich AirPodsów w porównaniu do szeroko pojętej konkurencji, która z reguły pamięta do dwóch wcześniej sparowanych urządzeń, a wszystko ponad to wymaga ponownego połączenia. By uświadomić Wam, na ile unikalna dla niektórych osób może być ta funkcja, tu do głowy przychodzi mi, to może być takie case study, a przypadek Wojtka Pietrusiewicza z iMagazine, który wyłożył na naprawę swoich martwych Maxów 1500 zł, bo zwyczajnie nie miał alternatywy, jeśli dalej chciał korzystać z automatycznego przełączania się właśnie między MacBookiem, iPadem, iPhone'em czy Apple TV. We mnie, no ja myślę, że we mnie raczej coś by już chyba pękło, gdybym miał wydać taką kwotę na naprawę słuchawek, ale jestem w stanie mimo wszystko zrozumieć, że jeśli innej opcji nie ma, a bez tych słuchawek nie wyobrażasz sobie pracy i relaksu, to po prostu w myśl zasady płać i płacz, po prostu je naprawiasz. Z jednej strony dla mnie to słuchawki szalenie wygodne, głównie za sprawą konstrukcji pałąka, ale ten sam element ma też swoje słabe strony i w zasadzie nie sposób ocenić to zaraz po wyjęciu z pudełka. Maxy są u mnie od maja 2022 roku i da się wyczuć, że od tamtej pory elastyczna siatka, która stanowi klucz do komfortowego leżenia słuchawek na głowie, zdegradowała się już nieco. Mówię o tym, bo to jest proces, który u osób planujących korzystać z tych słuchawek bardzo intensywnie najprawdopodobniej doprowadzi do sytuacji, że te będą opierać się na głowie nie przy pomocy tej siatki, ale już na samych pałąkach. Zgłaszają to intensywnie korzystający z nich użytkownicy na całym świecie i ewidentnie będzie to wymagać poprawy w przyszłej generacji.
Nie jestem tylko pewny, czy sama siatka wymaga zastąpienia jej czymś innym, czy może samo przeprojektowanie etui załatwi ten temat, bo zwróćcie uwagę, że obecnie to właśnie pałąk z tą siatką stanowią główny punkt chwytu słuchawek, kiedy są w pokrowcu. To za nie instynktownie łapie się przy przenoszeniu z miejsca na miejsce, wyjmowaniu z etui czy podnoszeniu z biurka. Obecna konstrukcja jest podatna na degradację, a jeśli ktoś jeszcze korzysta ze stojaka na słuchawki, a nie muszę w sumie zbyt daleko szukać, bo z takiego sam korzystam, to trzeba się liczyć, że siatka będzie się stopniowo wyciągać. U mnie na szczęście nie jest to jeszcze proces tak daleko posunięty, bo zwyczajnie mocno rotuję teraz słuchawkami, no i najczęściej korzystam z Bowersów, ale zwracam Wam na to uwagę, bo to detal, ale wymagający zmiany. Oczywistą oczywistością jest też potrzeba przeprojektowania etui, któremu już w dniu premiery zarzucano, że bardziej jest wyrobem z branży fashion, niż że można je traktować jako realną ochronę słuchawek. Tu mocno liczę, że jednak Apple pójdzie po rozum do głowy i tak jak przy okazji wprowadzenia procesorów M1 przywrócono do MacBooka Pro większą ilość portów, w tym czytnik kart pamięci, i po prostu przywrócono temu laptopowi powiedzmy taki roboczy charakter. Taki w przypadku Maxów ktoś tam w Cupertino zejdzie na ziemię i zobaczy, że jednak za takie pieniądze rynek zawsze oferuje sztywne, solidne etui, które słuchawki ma po prostu chronić, a teraz tego niestety nie robi. Różnie też znosi próbę czasu, bo o ile moja czarna wersja jeszcze jakoś wygląda, to jednak można na niej wyłapać przetarcia, a na muszli słuchawek mam jedno dziubnięcie, które powstało w miejscu, gdzie jej etui nie zakrywa, co nie zaskakuje, bo rachunek prawdopodobieństwa kazał sądzić, że to się po prostu wydarzy i to mimo, że o swoją elektronikę bardzo dbam. Dużo mówi się też o wadze tych słuchawek i nie będę z tym polemizował, bo to chyba najcięższe słuchawki w swojej klasie, ale gdyby chciano jednak z tym powalczyć, to kto wie, czy przy panującej obecnie modzie na tytan Apple nie będzie chciało wykorzystać go w drugiej generacji. To mogłoby mieć sens zarówno marketingowo, jak i funkcjonalnie, gdzie obecnie stalowe elementy pałąka i zawiasów można by zastąpić właśnie nim i w ten sposób je odchudzić. Poza tym polubiłem aluminiowe nauszniki Maxów, surowe, utylitarne i ten element mógłby pozostać niezmieniony, podobnie zresztą jak i wewnętrzne materiałowe wykończenie, które dobrze wentyluje, moim zdaniem odczuwalnie lepiej od skóry, a łatwe, magnetyczne mocowanie tych poduszek też się sprawdza przy ewentualnej potrzebie wymiany. To jest sytuacja bezprecedensowa, że Apple na tak konkurencyjnym rynku pozwala sobie na tak długie trzymanie produktu w ofercie bez odświeżenia. W grudniu miną 4 lata od ich premiery i już nawet nie chodzi o to, że konkurencja zaczyna naciskać, bo nawet w ramach samej oferty Apple robi się mocny dysonans pomiędzy tym, co potrafią AirPodsy Pro z chipem H2 i co potrafią Maxy, a potrafią od nich odczuwalnie mniej. Bo idąc tropem ostatniego WWDC, najdroższe słuchawki nie dostały opcji odrzucania i przyjmowania połączeń za pomocą gestów. Nie dostały też odszumiania naszego otoczenia podczas rozmowy, co również przypadło tylko modelowi Pro. A to tylko jedna konferencja. Gdybyśmy cofnęli się w czasie, to Maxy nie dostały też trybu adaptacyjnego, który moim zdaniem jest bardzo przydatny, jeśli ktoś nie chce ręcznie przełączać się między ANC i trybem transparentnym. Wtedy to dynamiczne i niewymagające od nas żadnych ruchów wyciszanie nagłego hałasu, na przykład kiedy idziemy obok ruchliwej ulicy, jest bardzo przydatne. Tak samo zresztą w drugą stronę to działa, kiedy wchodzimy do lasu i słuchawki same wyczuwają, że mogą nam tej natury do ucha wpuścić nieco więcej. To są funkcje, których dodanie umożliwia obecność chipu H2 w modelu Pro, a w Maxach mamy starszy hardware, który tego nie potrafi. Biorąc jednak pod uwagę, że nawet ta H2 trochę już na rynku funkcjonuje, to raczej oczekiwałbym, że dla Maxów zostanie opracowany chip H3 z nowymi możliwościami. Może wreszcie obsługą czegoś na wzór kodeka AAC Lossless, albo może, biorąc pod uwagę, że to jednak słuchawki duże z większą baterią, wsparciem dla AirPlaya, kiedy jesteśmy w zasięgu sieci domowej, co z marszu pozwoliłoby przesyłać dźwięk faktycznie bliski płycie CD, bo przepustowość AirPlaya na to pozwala. Oczekiwałbym też, by nowe Maxy oferowały mniejsze opóźnienia dźwięku. Pamiętam, jak w pierwszej recenzji mówiłem, że montuję w tych słuchawkach bezprzewodowo i że opóźnienie jest tak małe, że na to pozwala. Teraz, po tych 2 latach, muszę uderzyć się w pierś i przyznać, że to trochę były jednak różowe okulary, bo obecnie nie wyobrażam sobie montażu innego niż przewodowo. Dotyczy to zarówno Maxów z wykorzystaniem tego lichego przewodu od Apple, jak i Bowersów, gdzie korzystam z połączenia USB-C. Bezprzewodowo to opóźnienie jednak jest obecnie na tyle duże, że kiedy chcę ściśle zsynchronizować muzykę z tym, co dzieje się na ekranie, to jest to karkołomne i w zasadzie niemożliwe. Dlatego jeśli Apple udałoby się dokonać tu postępu, byłoby świetnie i myślę, że to nie jest jakieś science fiction, a można by traktować wtedy słowo Max w nazwie wreszcie bardziej na poważnie. Tryb transparentny w tych słuchawkach dalej traktuję jako referencyjny i w sumie z lepszym do tej pory się nie spotkałem. Tłumienie hałasu nawet z chipem H1 jest świetne, a z H2 czy moją wyimaginowaną H3 pewnie byłoby jeszcze lepsze. Oczywiście są takie słuchawki jak XM5 od Sony, które tło wycinają jeszcze agresywniej, ale przy tym potrafią już generować dyskomfort, przynajmniej u mnie. Natomiast w Maxach, podobnie zresztą jak w mniejszych Pro, mamy złoty środek. No i jeszcze jest USB-C, którego potwornie brakuje i nie tylko chodzi mi o możliwości przesyłania dźwięku, ale też o jednoczesne ładowanie słuchawek podczas pracy na nich. Niejednokrotnie łapałem się na tym, że chciałem zabrać się za montowanie filmu. Podpinałem przewód Lightning Jack, a tu okazywało się, że słuchawki są rozładowane i była lipa. Trzeba było najpierw je naładować, żeby zacząć pracę w ten sposób. A na koniec tej technicznej części wspomnę jeszcze o jednej rzeczy, którą akurat zostawiłbym taką, jaka jest, choć wiem, że w sieci są zakusy, żeby przy niej gmerać. Mam na myśli sterowanie. Tu znów powołam się na te różne testy innych słuchawek, jakie dotychczas przeprowadziłem i naprawdę uważam, że to, co zaprojektowano dla Maxów, jest optymalne i wcale mnie nie ciągnie do obsługi dotykowej. Poza tym nawet jako element takiego Apple'owego folkloru, ta koronka do sterowania głośnością i przełączania utworów, mając z tyłu głowy, że to nawiązanie do sterowania po raz pierwszy zaproponowanego w Apple Watchu, No nie powinni z tego rezygnować, bo to ma swój smak. I nawet jeśli wiemy, że Apple umie w gesty, umie w multitouch, ma najlepsze na świecie touchpady w laptopach, to wolałbym, żeby nie starali się na siłę udowadniać, że są to w stanie wrzucić też do słuchawek. Nie ma takiej potrzeby, bo to, co wymyślili dotychczas, jest po prostu dobre. O dźwięku nic nie powiedziałem, przynajmniej tym stereofonicznym, ale nie dlatego, że te słuchawki po pojawieniu się Bowersów straciły u mnie na znaczeniu. Dalej uważam, że one grają bardzo dobrze, a pod kątem strojenia to coś takiego pomiędzy miękką, dynamiczną i potwornie muzykalną szkołą Sennheiserów Momentum 4, a sugestywną, przepełnioną powietrzem i selektywną interpretacją muzyki oferowaną przez PX7. Mam z tyłu głowy, że te słuchawki jadą na zaciągniętym hamulcu ręcznym, że powinny dostać dobry kodek bezprzewodowy, że powinny dostać też USB-C i by za sprawą tych zmian mogły wreszcie odtwarzać muzykę z gęstszych plików, bo to z marszu spowoduje, że zagrają lepiej. Natomiast chcąc już tak konkretnie skierować swoje słowa do tych, którzy Maxów jeszcze nie mają, ale pomysł ich zakupu kiełkuje im w głowie, nie kupujcie ich teraz. Teraz jednoznacznie mogę powiedzieć, że to nie jest już moment, żeby inwestować w nie pieniądze, bo mimo oczywistych atutów, które wymieniłem, mają również oczywiste braki, na których wyeliminowanie czekamy właśnie w tym roku. A jeśli kogoś już naprawdę swędzi portfel, to lepiej kupić na przeczekanie AirPodsy Pro, które często są oferowane teraz za okolice 1000 zł i obserwować rozwój sytuacji. Ewentualnie można wyłowić używane Maxy za jakieś rozsądne pieniądze. Na pewno jednak nie warto inwestować teraz w nowe po 4 latach od ich premiery 2300, 2500 zł, mając z tyłu głowy to, co o nich powiedziałem w tym filmie. Mam nadzieję, że rozumiecie mój przekaz. A w ogóle to życzmy sobie, żeby do tego odświeżenia faktycznie doszło, bo ta pauza zrobiła się już tak absurdalnie duża, że niczego nie można być pewnym. Na dziś to tyle. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz stosunek do tych słuchawek. Jeśli z nich korzystacie, to zostawcie swoją short recenzję, a jeśli używacie innych słuchawek w połączeniu z iPhone'em, też napiszcie, jak wam się taki setup sprawdza i najważniejsze, czy czekacie na drugą generację. Ja szczerze przyznam, że czekam i jeśli się pojawią, no zamówię je, zamówię. Życzę wam dobrej niedzieli, dobrego tygodnia i widzimy się już niedługo. Czołem!